No przed to nic nie było, to trzeba prawdę powiedzieć.
Po prostu budynek to była jedna ruina.
Dopóki nie istniał, nie istniało Centrum Usług Społecznych, to ludność tak, taka była bardziej zamknięta we własnych domach.
Nic się nie działo po prostu było wcześniej.
Mieliśmy obawy, czy z usług społecznych będą chcieli korzystać nasi mieszkańcy. Witamy w Centrum Usług Społecznych w gminie Czarnia w miejscowości Długie. Chcielibyśmy Państwu przedstawić pokrótce naszą drogę przekształcenia Ośrodka Pomocy Społecznej w Centrum Usług Społecznych. Oficjalnie przekształciliśmy się z dniem pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Od tego czasu rozpoczęliśmy realizację jedenastu usług społecznych. Zakwalifikowaliśmy do udziału w projekcie prawie siedemset osób, siedemset mieszkańców naszej gminy, a z niektórych usług społecznych, takich jak animacja społeczności lokalnej czy promocja i ochrona zdrowia, skorzystał prawie każdy mieszkaniec naszej gminy.
Centrum Usług Społecznych powstał w wyniku utworzenia ustawy o Centrach Usług Społecznych. Gmina Czarnia w dwa tysiące dwudziestym roku przeprowadziła diagnozę potrzeb i analizę mieszkańców gminy Czarnia, dzięki której stwierdziliśmy, że mamy wiele usług społecznych, które gmina mogłaby realizować, ale potrzebuje do tego odpowiednich narzędzi. W dwa tysiące dwudziestym roku gmina Czarnia wraz w, przy współpracy Wielkopolskiej Akademii Nauk i Rozwoju przygotowała wniosek do Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej na utworzenie Centrum Usług Społecznych, która byłaby wynikiem przekształcenia Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku został utworzony uchwałą Rady, uchwałą Rady Gminy Czarnia Centrum Usług Społecznych z przekształcenia Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Cały obiekt Centrum Usług Społecznych tworzył się w wielu różnych etapach i z wielu różnych środków zewnętrznych.
Dzięki modernizacji budynku Centrum Usług Społecznych mamy większe możliwości oraz nasz zakres realizowanych usług zwiększył się i możemy docierać do każdego mieszkańca naszej gminy.
Gmina Czarnia pozyskała na utworzenie Centrum Usług Społecznych środki z różnych źródeł. Są to między innymi środki krajowe, jak i unijne.
Centrum to także doskonalący się pracownicy, którzy mają możliwości rozwoju zawodowego. Pracownicy, którzy swoją pracę traktują z misją, mają zawsze otwarte serce, chcą pomagać, realizują usługi dostosowane do potrzeb mieszkańców.
Czas płynie szybko i nieubłaganie. Jeszcze chwilę temu mieliśmy przyjemność zobaczyć się pierwszy raz. Dziś jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Każdy z nas przeszedł indywidualną drogę ku zmianie. Ale pamiętajmy, że również każdy z nas ma wybór, czy zostać w tym miejscu, w którym jest, doświadczać kryzysów dnia codziennego, czy jednak zrobić krok naprzód, przełamać własne lęki, chwile słabości, skorzystać z pomocy specjalisty i być w zupełnie innym miejscu.
Reprezentuję Towarzystwo Kurpiowskie Strzelec w Czarni, które tutaj na naszym terenie ma tradycję międzywojenną, a na nowo wskrzesiło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Poprzez te projekty, które wspólnie realizowaliśmy w obszarze edukacji, czy też w obszarze zdrowotnym, czy w obszarze społecznym, nastawiliśmy się właśnie na integrację ludzi z naszej gminy poprzez działalności kulturalne, a przede wszystkim dzięki projektowi realizowanemu wspólnie z Centrum Usług Społecznych odtworzyliśmy, udokumentowaliśmy i nauczyliśmy zanikły taniec już osiemdziesiąt lat temu, który się nazywa Kontro. W naszej gminie nie ma ośrodka kultury, w którym mogłaby być taka zinstytucjonalizowana działalność kulturalna, to w tym czasie tą funkcję doskonale spełnia Centrum Usług Społecznych.
Jestem przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Długiem. Współpracujemy tutaj z Centrum Usług Społecznych. Pracownicy Pomagają nam, możemy na nich liczyć i ta współpraca no, no jest taka owocna. Jeśli właśnie dopóki nie istniało, nie istniało Centrum Usług Społecznych, to ludność tak, taka była bardziej zamknięta we własnych domach. Nie było, nie było takiej tej aktywności, takiej współpracy między ludźmi, a poprzez właśnie powstanie tego Centrum Usług Społecznych ludność jakby no wyszła tak z domu, wyszła na zewnątrz i tak się aktywizuje coraz bardziej, no i współpracuje ze sobą.
Gminna Rada Seniorów powstała z inicjatywy wójta gminy Czarnia Marka Piórkowskiego. Centrum Usług Społecznych w gminie Czarnia pomaga Radzie w realizowaniu zadania Senior do dzieła. No, ta inwestycja ułatwiła bardzo dużo nam, bardzo dużo się dzieje. No, jak, tak jak przedtem po prostu budynek to była jedna ruina, a teraz no to po prostu jakby ta wieś odżyła, odżywa. Także dzięki temu, że dużo się dzieje, no to jesteśmy bardzo zadowoleni z tego. Na przykład jak tu jest prawnik, korzystałem z prawnika, bardzo dobrze pomógł mi, czy psychologa też dobrze, bardzo dobrze pomógł, jak również i pracownicy też w innych takich sprawach bardzo chętnie pomagają.
Nazywam się Mateusz Rosiński, jestem członkiem wspomagającym Młodzieżowej Rady Gminy Czarnia. Jest to młoda rada, powstała ona rok temu z myślą o młodzieży na terenie gminy Czarnia i odpowiadaniem na jej potrzeby. Mamy zaplanowane szereg działań na rzecz młodzieży z gminy Czarnia. Przed nami również kilka szkoleń i warsztatów rozwijających kompetencje miękkie oraz społeczne. Dzięki nowemu budynkowi Centrum Usług Społecznych w Długim mamy dostęp do sali konferencyjnej. Dzięki niej możemy tutaj przeprowadzać spotkania oraz prowadzić sesje. Chcieliśmy także serdecznie podziękować pracownikom Centrum Usług Społecznych, między innymi Sebastianowi i innym pracownikom, za pomoc w pisaniu projektów i pomoc w uzyskiwaniu środków dotacyjnych na nasze inicjatywy.
Centrum Usług Społecznych w gminie Czarnia jest jedynym miejscem w gminie, gdzie pacjenci mają dostęp do indywidualnej opieki fizjoterapeutycznej. Nasze centrum cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Do tej pory z rehabilitacji korzystało ponad stu pacjentów. Pacjenci mają dostęp do zabiegów z zakresu fizykoterapii i kinezyterapii, które mają na celu zmniejszenie lub likwidację dolegliwości bólowych, co ma wpływ na polepszenie ich jakości życia.
Praca na roli jest bardzo ciężka, no wiadomo, to takie miejsce jest potrzebne, no, żeby się zrehabilitować trochę. No tak, no takie zabiegi pomagają, tak człowiek inaczej się czuje, może znów jakby wrócić do tej ciężkiej pracy.
Dzięki rehabilitacji mi się zdaje, że zeszczuplałam, mniej mnie boli kręgosłup, no i oczywiście bardziej jestem sprawna, tak można powiedzieć. Dziękuję.
Zadowolona jestem z tego, z zajęć komputerowych.
Ja zadowolona jestem z klubu seniora, ponieważ mamy różne integracje, wyjeżdżamy gdzieś, robimy coś, jak na przykład kwiaty z bibuły robimy i inne rzeczy.
Ja to jestem zadowolona z C U S-u, że tu mam towarzystwo, koleżanki, przyjaciół, muzykanta mamy, jestem muzyczno-taneczna, no i więc i jest bardzo dobrze.
Ja to jestem zadowolona z Centrum Usług Społecznych, ponieważ mamy dobrze wyposażoną kuchnię.
Przyjeżdża do nas pani Kasia, psycholożka. Bardzo jesteśmy z niej zadowoleni, dużo rozmawiamy, rozwiązujemy krzyżówki, yy, gra nam na skrzypcach, śpiewamy, wraca nam pamięć. No jesteśmy bardzo, bardzo z tego zadowoleni, że tu spotykamy się w ogóle wszyscy i na pewno na nas wszystko wpływa bardzo dobrze.
No przed to nic nie było, to trzeba prawdę powiedzieć. Natomiast jak już powstało Centrum Usług Społecznych, bo długie na mapie już teraz powstało, <laughs> tak to nie było wcale. Nic się nie działo, po prostu było wcześniej.
Bo teraz się u nas bardzo dużo dzieje, nie? Powstał ośrodek rehabilitacji, z czego korzystają osoby, są bardzo zadowoleni. Jest bardzo fajna rehabilitantka, mamy bardzo dobrą panią w klubie seniora, w której jesteśmy bardzo zadowoleni.
W poniedziałku i środy nie mogę się doczekać, bo tu fajnie, wesoło, śpiewamy, tańczymy i to wszystko.
Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim pracownikom Urzędu Gminy Czarnia. Dzięki nim mogliśmy pozyskać wiele różnych środków i krajowych, unijnych i stworzyć ten wspaniały obiekt, który nazywa się Centrum Usług Społecznych. Gmina Czarnia chciałaby serdecznie podziękować za bardzo dobrą współpracę Ministerstwu Rodziny i Polityki Społecznej, samorządowi województwa mazowieckiego, marszałkowi Adamowi Struzikowi, a także Wojewódzkiemu Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie, a także Wielkopolskiej Akademii Nauk i Rozwoju, dzięki której mogliśmy przygotować projekt, wniosek i go później wprowadzić w życie. Chciałem też bardzo serdecznie podziękować pani dyrektor Centrum Usług Społecznych, pani Ewelinie Dlewskiej-Dercz oraz jej cudownej i wspaniałej załodze, która, dzięki której realizacja projektu była możliwa. Dziękuję serdecznie i życzę dalszego rozwoju dla Centrum Usług Społecznych.